Witam was, ja jestem nezdron1 i to jest siódmy odcinek serii Zagrajmy Diablo 3. Tak, tu jest misja, to jest ta sama. Spotkaliśmy Szalmę, którą zagadaliśmy i mieliśmy do wyboru naszego Templariusza czy Szalmę. Ja wybrałem Templariusza, Templariusza, dlatego że on będzie jakby moim tankiem, a jestem magiem, tylko on mi się bardziej przyda.
To, co znalazłam w księgach o Alaryku i jego świątyni, nie nastraja optymistycznie.
O, Alaryk.
Ty pewnie jesteś Alaryk Strażnik. Wujek Descartes opowiadał mi o twoim wiecznym czuwaniu nad tym przeklętym miejscem.
Chodź za mną. Podniosę most, byś mógł przejść.
O, spadek.
Szukaj w lasach dwóch grobowców. Mogiły wojownika i krypty starożytnych.
Okej. Tak więc poszukajmy mogiły wojownika i krypty starożytnej.
W tej kniei unosi się widmo prastarej zguby.
Nie dzisiaj, potworze! To ludzie Alaryka?
Nie, to złe duchy.
Ghule są
Dobra, zabić. Najpierw chyba... Wow, to jest spadek FPS-a.
Przepędźcie ich
Dobra. Co ma? Znalazłem coś.
Wujek Descartes nazywał te latające stwory skrzydlatą śmiercią.
Teraz trochę popatrzyłem na moje moce i teraz będziemy mieć ulepszenie tajemnej kuli. Teraz ona będzie niesamowita. Ona będzie miała większe obrażenia. Ja będę miał przez dłuższy czas chyba raczej. Coś jeszcze to nam da? Od 11. Bo to wszystko zdaje nam tylko jedną rzecz. Pewno jest nam coś jeszcze. Tak mi się tylko zdaje, ale chyba nie. Nie, dobra, nie. Dobra, to możemy iść do krypty starożytnej.
Nadchodzi twój koniec!
Wow, trochę rozwaliłem chyba filarę. O, filara, no ja. Dobra, zaczynamy. Może też.
Niesamowite. Przypomina mi to dzieciństwo, kiedy razem z wujkiem Descartem szukaliśmy skarbów.
Dobra, miksturka.
Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
Na wszystko, co święte! Widzisz tego wroga?
Dobra, ja będę się trochę daleko tego wroga. Ja chciałem daleko tego wroga, jak on ma to gówno. No może tak.
Potrzebuję więcej czasu.
Ten skill przypomina mi trochę skill Anivi.
Udało się nam!
Troszeczkę. Ale troszeczkę. O, jakiś hełmofor mamy. Lepszy. Ej! Jak ja fajnie wyglądam. Ściągnąłem. Kurde. Jeszcze chyba tam jeszcze jeden przy... Tak no. Kurde. Trzeba ich trochę pozabijać, bo... Zobaczcie, ile ich tu jest. Gdyby te kule przenikały, to jest na 51 poziomie dopiero. To wiecie.
Odzyskałem zdrowie.
Dupa. Dobra. Czytałem przez chwilę, że zabiłem 122, 112 stworów. Dobra, coś jeszcze jeden tam. Zasięgasz lol. Żal. Lol. Coś tutaj jakiegoś buga miałem chyba. A nie, to mi blokowało. Czyli to jednak... Kurde! Nie bug. Złoto. Dobra. Teraz tutaj trzeba... Siać. Może nie mordu.
Jestem tak dobry, że sam się zaskakuję.
Super. Trzeba ich pozabijać.
Tęsknię za Kaldeum.
O.
Czego brakuje ci najbardziej?
To piękne, otwarte miasto. Żyje handlem i nowymi ideami. Zawsze można tam zobaczyć lub usłyszeć coś nowego i ekscytującego.
Dobra.
Byliśmy tacy pewni, że uda nam się pokonać wszelkie pułapki, jakie starożytni zastawili na rabusiów. Niestety zwłoki moich przyjaciół są dowodem naszej arogancji. Sam też niedługo umrę. Chciwość doprowadziła nas do zguby.
Okej, ja to nie mam teleporcik. A my szukamy dalej krypty starożytnej. Nie, mogiły, sorry.
Jak ci się to podoba? Nie mam dość tajemnej mocy.
A to też dodaje wrażenia. Dobra. Czas jeszcze mam. Zaraz będę... O, widzimy tam tego skarbnika. Znaczy skarbnika.
Zeprzyjcie szeregi! Dalej nie pójdą!
Dobra. Zabijemy tam tego. Ja będę musiał zrobić cięcie małe. I zaraz znowu zacznę nagrywać po cięciu.
O mnie się nie martw.
Dobra.
Okej, powybijamy tu wszystkich. Bo krótki jednak ten odcinek był, jakbym też miał skończyć. A tylko tego jeszcze zrobimy. O, to jest chciwy... Nie. Nie, jak się to nazywa. Trzeba go gonić, bo... Kurde, ale magią ciężko go gonić, bo... Chodź tu. Debilu. No może... O dobra, zabiłem go.
Wiele lat badaliśmy z wujkiem Dekardem takie miejsca. Wspomnienia wracają.
Ja też lubię polować na stwory zła w dziwnych, nowych krainach.
Miałam na myśli wesołe wspomnienia.
To tak jak ja.
Dobra, teraz idę szybko do teleportu. Kliknę spodnie, lepsze. Rękawice. Słabsze. To chyba jest lepsze, no. Dobra, teraz o, mam jeszcze buciki jakieś. Mentalność, inteligencja. Szybko do teleportu. I zrobię cięcie. Tristram. Okej, tak więc wracam za chwilę. Witam was, ja jestem nezdron1 i to jest Diablo po przerwie. Mieliśmy tam krótką przerwę, ale dobra, wracamy tam, gdzie byliśmy. A więc tak, chwilowo mi się wyłączyło Diablo, ale wszystko jest chyba normalnie. Oprócz tego, że nie wiem, gdzie było.
Wróciłem do zdrowia.
Tam było, okej, czyli możemy trochę teraz w tamtą stronę. Okej, jak to się stało, bo wróciłem do Tristram i za szybko kliknąłem, za szybko wyłączyłem nagrywanie i się wszystko zaczęło. I potem poszłem jeść obiad i się najadłem i teraz jestem pełni sił do nagrywania.
Za zakon!
Na nic twoja obrona!
Okej. No więc co tu mogę powiedzieć? Przychodzą szkielety, mordujemy je. Jakieś latające, nie wiadomo co. Dorwamy ich do... O, nowy poziom ma nasz.
Kolejny krok na ścieżce ku chwale!
Kormaku, czy w twoim zakonie są kobiety?
Dobra już.
No cóż, nie.
Czy nie powinniście przyjmować każdego, kto chce walczyć ze złem?
To fascynujący pomysł. Wspomnę o nim przełożonym.
A więc tak, ten skill co daje? Wrogowie atakujący Templariusza zostają spowolnieni. Zapewnia regenerację życia tobie i Templariuszowi. Ja wolę jednak to.
Dobrze to wykorzystam.
Dobra.
Będzie, nasza regeneracja zdrowia będzie większa. Znaczy, nie wiem, o, mam pierścionek, o. Mam pierwszy pierścionek, który daje nam punkt życia zabitego stwora. Co do maga się może nawet przydać. 550 lub tak mi się zdaje. Dobra, ale szukamy teraz mogiły wojownika. O, znalazłem.
Czeka na nas mocarny przeciwnik.
No nie, idą teraz ci, z którymi walczyliśmy. Czyli wtedy... Wow!
Potrzebuję więcej czasu.
Czyli wtedy byliśmy trochę bliżej, jak skończyłem... Jak przerwałem. Byliśmy bliżej, bo z nimi walczyliśmy, ale nie poszliśmy. Lol, żal. Dobra, ile tu już jest? 10 minuta nagrywania. Około 10, 11. Czyli może jeszcze wykonamy tą misję. Dobra.
Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
O. Ale krzyczy troszeczkę, głośno mówi. Nie chcę na nagraniu słychać tak samo.
Udało się nam!
Zaraz zmienię sobie miksturki. Mam nowy pas, który jest... Doświadczenie. Załóżmy. Słabsze. Nowe potki zakładamy wyciągając i jest wszystko prosto, łatwo. Jakiś mieczyk. Może byśmy, że będzie lepszy od Templariusza? Nie. Okej. Symbol. Czego ten symbol? Dobra, teraz możemy to łatwo... O, nie to. Możemy łatwo wrócić, teleportując się i... O. Do zatopionej świątyni. Może jeszcze mi się uda ten miecz, kawałek miecza zdobyć, a jak nie, to po prostu na końcu ten odcinek, ale muszę to naprawdę szybko zrobić. Dobra, pędźmy więc.
Świątynia jest otwarta. Wejdź i pokonaj strażników.
Popatrz tylko. To budowle sprzed wojny grzechu.
Przepędźcie ich, bracia!
To jest nie tego, tylko tego.
Wykończyliśmy ich.
Nikomu nie wolno wejść do wewnętrznego sanktuarium.
No ale ja muszę, rozumiesz? Nie mam dużo czasu, chcę tam wejść.
Powstańcie, bracia! Powstańcie i ruszajcie na bitwę! Zewrzyjcie szeregi! Dalej nie pójdą!
Wow. A ja tak mam nowy skill. Dobra, teraz szybko. Dobra.
Siłą możesz wejść do naszego sanktuarium.
Dobra, są dupę.
Dzielny bohater, tyle to bez znaczenia. Wkrótce matka podzieli twój los, panienko. Ta część miecza jest moja! Przelejcie ich krew!
Co miała na myśli, mówiąc, że matka podzieli mój los? To znaczy, że ona żyła przez ten cały czas?
Próbuję cię zadręczyć, nie słuchaj jej.
O jakiej mocy w tobie mówiła?
Zbyt łatwo nam poszło. Bawi się z nami. Musi.
Kamień świata się zmienił. Nasze dzieci rodzą się słabe i żyją krótko. Demoniczna Neresa obiecała przywrócić im moc, ale zamiast tego przemieniła je i
Byliśmy ledwie o krok.
Pamiętam blask.
To na pewno Worta.
Okej, to byłoby na tyle w tym odcinku, tak więc dziękuję za oglądanie, żegnam was nezdron1 i zapraszam do subskrybowania, oceniania i łapkowania jego filmików i pamiętania o dżuniach, tak więc cześć!